Witam Państwa, z tej strony Mikołaj Dowejko, a moim i Państwa gościem jest europoseł z pięknego miasta Cieszyn, pan Jan Olbrycht. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry.
Wczoraj w Europarlamencie wystąpienie Swietłany Cichanowskiej domaga się zdecydowanych działań ze strony Unii Europejskiej. Ta sytuacja na Białorusi trwa już jakiś czas. Mamy teraz też problem na granicy. Reżim nie wydaje się zatrzymywać, jeszcze bardziej zaostrza swoje działania. I czy uważa pan, że uda się w końcu powstrzymać Łukaszenkę?
No, uda się pod jednym warunkiem, że będzie zintegrowane działanie całej Unii Europejskiej. Już zresztą widać pierwsze efekty. Natomiast to także zależy od relacji pomiędzy Unią a Rosją, bo to tak naprawdę Rosja przecież stoi w tle. I oczywiście dzisiejsze doniesienia dotyczące koncentracji wojsk i tak dalej wskazują na to, że sytuacja jest bardzo napięta, bardzo trudna i w tym momencie tak naprawdę najważniejsze jest, żeby państwa Unii Europejskiej trzymały się razem i żeby miały absolutnie jednolitą linię i żeby miały do siebie zaufanie.
Panie pośle, wczoraj poseł Legutko czytał list premiera Morawieckiego dla Parlamentu Europejskiego. Premier Morawiecki nie wystąpił. Wielu martwi się o nasze relacje z Unią Europejską. Wciąż nie otrzymaliśmy pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy. Jak pan myśli, kiedy wyjaśni się ta sytuacja, bowiem już na korytarzach Parlamentu Europejskiego są głosy, że na pewno do końca roku Polska tych pieniędzy nie otrzyma.
Jeżeli chodzi o <clears throat> list pana premiera, to wynika z tego, że parlament odmówił możliwości wystąpienia panu premierowi, dlatego że są określone zasady. <clears throat> Jeżeli mówimy o granicy Unii Europejskiej, sytuacji na Białorusi, to w tej sprawie zawsze występuje przedstawiciel prezydencji. W tym przypadku mógłby w takim momencie występować przedstawiciel rządu słoweńskiego. W związku z czym propozycja pana premiera raczej była nie na miejscu i dlatego nie została przyjęta. No list jak list, no został odczytany, nie za bardzo odniósł jakieś wrażenie, ponieważ parlament zdaje sobie sprawę z tego, co się dzieje w Polsce. Jeżeli chodzi o Krajowy Plan Odbudowy, to on po to, żeby był zatwierdzony do końca roku i po to, żeby dostać zaliczkę 4,7 miliarda euro, muszą być spełnione trzy warunki. Po pierwsze, pozytywna opinia Komisji Europejskiej, której nie ma, ze względu na niewykonanie wskazań, które dotyczą niezależności sądów. Po drugie, drugim warunkiem jest decyzja Rady, głosowanie w Radzie, które musi być dopiero wtedy, kiedy jest opinia Komisji, a opinii nie ma. I trzecia sprawa to przygotowane dokumenty. I wtedy można dostać zaliczkę 4,7 miliarda euro, tak jak powiedziałem wcześniej. Na razie niespełniony jest warunek pierwszego etapu, a przed nami jeszcze drugi i trzeci. Także szanse na otrzymanie zaliczki spadają radykalnie. No, zobaczymy, kiedy nastąpi zatwierdzenie Krajowego Planu Odbudowy w przyszłym roku. Natomiast końcowa data realizacji planu się nie zmienia, także im mniej czasu mamy, tym mniejsze szanse na wydanie pieniędzy. Postawa rządu polskiego niewykonania działań związanych z niezależnością sądów odsuwa decyzję o Krajowym Planie Odbudowy.
No właśnie, panie pośle, ale jeżeli Polska nie otrzymałaby tych pieniędzy, myśli pan, że damy sobie radę bez tych funduszy?
To sytuacja Polski, jeżeli chodzi o wartość złotówki, jeżeli chodzi o rynki finansowe, wskazuje na to, że po pierwsze ten zastrzyk pieniędzy jest bardzo potrzebny, a po drugie to nie chodzi tylko o samą sumę, tylko chodzi o wiarygodność. Jeżeli Polska jest na linii konfliktowej z Komisją Europejską i w ogóle z całą Unią Europejską, to oznacza, że dla rynków finansowych to jest sygnał bardzo poważny. W tym sensie potrzebne jest działanie, które umożliwi odblokowanie tego krajowego planu, wpłynięcie tej dużej gotówki, a poza tym no, wiarygodność na rynkach finansowych.
Panie pośle, wczoraj Trybunał Konstytucyjny stwierdził, że jeden z artykułów Konwencji Praw Człowieka dotyczący procesu sądowego jest niezgodny z polską konstytucją i czy jest to dobry prognostyk na przyszłość również w sprawie spełnienia tych warunków warunkujących fundusze z KPO dla nas?
<clears throat> Generalnie nie mamy chyba takiego zwyczaju, żeby komentować wyroki sądu, ale prawdę mówiąc tego to już zupełnie nie rozumiem. Nie wiem dlaczego Trybunał takimi rzeczami się zajmuje. Znaczy wiem dlaczego, ponieważ zwraca się o to minister sprawiedliwości, ale podważanie pewnych podstawowych rzeczy wskazuje na to, że nie tylko wypisujemy się z systemu prawnego Unii Europejskiej, ale teraz już zaczynamy się wypisywać z systemu prawnego Rady Europy. To jest naprawdę poważna kwestia i naprawdę podważa naszą wiarygodność, co oczywiście wpływa na całą serię spraw związanych również między innymi z KPO, ale chodzi w ogóle o wiarygodność Polski na arenie międzynarodowej.
Dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem był pan poseł Olbrycht.
Dziękuję bardzo.